Cześć, witam. W tej książce, którą już dla Was omawiałam, książce zatytułowanej Stańmy się sobą. Cztery projekty emancypacji, napisana jest przez Annę Górnicką-Boratyńską. Jest rozdział poświęcony Elizie Orzeszkowej. Jej refleksją na temat emancypacji kobiet. Eliza Orzeszkowa uważała, że kobiety powinny mieć dostęp do wykształcenia, do wykonywania zawodu, powinny być niezależne finansowo. I w tym rozdziale autorki powoływały się na wiele tytułów Orzeszkowej, a między innymi na książkę pod tytułem Jędza, której ja nie znałam i nigdy nie czytałam. Więc natychmiast pobiegłam do biblioteki, żeby ją sobie wypożyczyć. Niestety w naszej bibliotece nie było i panie sprowadziły mi ją aż z Biblioteki Uniwersyteckiej w Toruniu, za co paniom z biblioteki bardzo dziękuję. I kiedy otrzymałam tę książkę do ręki, byłam bardzo zdziwiona, bo to jest taka maleńka książeczka, właściwie dłuższe opowiadanie. Maleńka książeczka pod tytułem Jędza. Maleńka, ale jak ciekawie napisana. Ile tutaj problemów porusza Orzeszkowa. Jak długo moglibyśmy o tych problemach dyskutować. Jest to książka napuchnięta jak dobrze wyrośnięta mufina. Porusza ona takie ciekawe i jeszcze aktualne również dziś. O czym więc jest Jędza? Jędza dzieje się w dużym mieście, inaczej, duże miasto, podwórko, czworobok taki, podwórko studnia i w tych domach wokół podwórka jest 70 mieszkań. W tych mieszkaniach zwanych klitkami mieszkają ludzie ubodzy. To są takie klitki, takie dziuple na wynajem, a haracz zbiera bardzo bogaty właściciel tychże klitek. I w jednej z nich mieszkają dwie kobiety. Jadwiga Szyszkówna z matką. Jadwiga jest krawcową, przez 16 godzin na dobę pracuje, szyje na zamówienie, aby utrzymać siebie i matkę. Przechodzę do tytułu. A ta matka to prawdziwa jędza. Utruwa życie Jadwidze jak tylko może. Czym ją dobija? Dobija ją miłością do synów, twierdząc, że każda kobieta marzy o tym, żeby mieć syna, bo córka to zero, bo córka to nic, bo córka dla matki nic nie znaczy. Najważniejsi są synowie. Pani Szyszkowa ma dwóch synów, Władysława i Józefa. Tylko ci synowie, których kocha bałwochwalczą miłością i tę szpilę nieustannie swojej córce wbija, już dawno się na nią wypieli. Od wielu lat nie otrzymuje od nich żadnych wiadomości.
Niemniej jednak przy każdej okazji mówi, ale gdyby, co ty, mówi, jesteś starą panną, no po prostu jędza. Żyć się nie chce tej Jadwidze, mając taką matkę, o której nie usłyszała żadnego dobrego słowa. Jak mówię, wszystko dla tej matki poświęca. W tej kamienicy, a jako że dużo pracuje, to w tej kamienicy to nie ma czasu na znajomości, nawet na sąsiedzkie kontakty. Jest więc nieprzyjemna, nierozmowna, dlatego i o niej na podwórku mówią jędza. To jest pierwszy problem między matką a córką. Drugi temat to jest Jadwiga pracuje, jak już powiedziałam, jest krawcową. Roznosi te swoje wykonane prace do różnych mieszkań, gdzie zostały zamówione. I tam jest nieustannie wykorzystywana, bo nie ma tak, że ktoś zapłaci jej pełną kwotę. Wszyscy doceniają jej piękne szycie, ale wymawiają się i chcą jak najmniej za tę robotę zapłacić. Natomiast mężczyźni robią jej nieprzystojne propozycje, są wręcz nachalni. Czuje się więc poniżona, czuje się zerem. Trzeci problem to jest kobiety i mężczyźni. W tych 70 mieszkaniach mieszka kilkaset osób i są to zazwyczaj wielkie, wielodzietne rodziny. I w tych rodzinach głowami są oczywiście kto? Kobiety. Bo mężczyźni tak, szewc chleje i pije żonę, bogaty wykorzystywuje, ktoś tam jest leniwy i nic nie robi, ktoś tam i tak dalej, i tak dalej. Kobiety trzymają te całe rodziny, mając na głowie, jak mówię, są to kobiety różnych narodowości, Żydówki, Rosjanki. Jedna z nich, Żydówka, mówi na pytanie Jadwigi, dlaczego tak haruje, wystaje tam. Ona mówi, no ale ja chleba nie ma, w domu chleba. Muszę na ten chleb zarobić, bo mąż to wiadomo. W tej kamienicy mieszka też ciekawa, też matka z córką, Karolina z niewidomą matką. I to są tak zwane kobiety wysadzone z siodła, którym to po powstaniu styczniowym ich rodzinie odebrano wszystko. Mężczyźni poszli na Syberię, a one musiały przyjechać do miasta i tu znowu pani Karolina nie umie niczego, z czego by się mogła utrzymać, więc udziela jakiejś tam lekcji muzyki. Ale przychodzi moment, który to moment powoduje, iż wszystkie kobiety jakby muszą zdać egzamin z kobiecej solidarności. Pani Szyszkowa dowiaduje się wreszcie prawdy o swoich synkach, umiłowanych syneczkach. Jeden z nich siedzi w więzieniu za przekręty finansowe, a drugi, który był taki śliczny, z loczkami, poślubić ma kobietę bardzo bogatą, pod warunkiem, że nigdy nie będzie się odzywał do swojej rodziny i ta rodzina nie będzie jej pomagał. W tym momencie pani Szyszkowa dostaje apopleksji, pada w domu na podłogę, no i potrzebna jest pomoc. I tu kobiety, niezależnie od tego, jak się do siebie przedtem odnosiły, zdają fantastyczny egzamin z solidarności. Organizują się, żeby Jadwidze pomóc, żeby mogła rodzinę utrzymać, żeby nie było jej zbyt ciężko, dyżury, opieka i tak dalej. Kobiety zdają fantastyczny egzamin. Przez to ta Eliza Orzeszkowa chce powiedzieć, że my kobiety tylko na siebie możemy liczyć, bo jak śpiewał John Lennon, kobieta jest murzynem świata, a tylko ta murzyn może pomóc murzynowi. Dobrze, już się tutaj nagadałam. No można by było jeszcze inne tematy tutaj poruszyć. Książka ta jednak zawiera jeden, że tak powiem, optymistyczny element, bo oto są mężczyźni, o których przed chwilą powiedziałam, ale są też inni. Do pewnego razu do Jadwigi i matki na święta Bożego Narodzenia przybywają dalecy kuzynowie, którzy są kontrastem do jej własnych braci. To są weseli, pomocni, nie wiem, życzliwi ludziom, sami na siebie zarabiają, pomagają własnej matce, pomagają własnej rodzinie, a więc i tacy mężczyźni są. Nie potępia więc Orzeszkowa wszystkich w czambuł, tylko mówi, że tacy mężczyźni też się zdarzają. Jak już powiedziałam, jest to powieść tendencyjna, czyli jest tu, nie ma tutaj charakterystycznej szarości między, na przykład w charakteryzowaniu postaci. Są tutaj czarno-białe osoby, świat jest też czarno-biały, ale co wam muszę powiedzieć? Muszę wam powiedzieć, że jest to bardzo, bardzo ciekawa opowieść. I jeżeli kiedykolwiek ją w co ja gadam, w bibliotece zobaczycie, bo nie wiem, czy były jakiekolwiek wznowienia i chyba jest trudno dostępna, dajcie sobie i jędzy szansę. Nie opowiadam o wszystkim, nie zdradzam zakończenia. Nie czytam cytatów. Język jest wprawdzie trochę archaiczny, ale jeżeli czytaliście Martę i ta książka wam się podobała, to jestem przekonana, że i Jędza będzie wam się podobała, bo tu w jeszcze bardziej jaskrawy sposób Eliza Orzeszkowa naświetla dolę kobiet, los kobiet w XIX wieku, kiedy właśnie są spychane na margines przez wszystkich i przez każdego. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem lektury tej małej książeczki Elizy Orzeszkowej. Eliza Orzeszkowa miała naprawdę wspaniałe pióro i wyczucie problemów, które wtedy kobiety dotykały. Polecam, dziękuję, do zobaczenia.